Witajcie na naszym kanale. Dziś mamy dla Was temat, który od dawna budzi emocje i kontrowersje wśród wierzących. Czy tatuaże są grzechem? Czy mogą być formą artystycznej ekspresji akceptowaną przez wiarę chrześcijańską? Jak Biblia odnosi się do tych permanentnych znaków na naszych ciałach? Rozpoczniemy od dogłębnego zrozumienia, co Święte Pisma naprawdę mówią na temat tatuaży. Czy wiesz, że jedna z ksiąg Starego Testamentu, a dokładnie Księga Kapłańska, w rozdziale dziewiętnastym, werset dwudziesty ósmy mówi wyraźnie: nie będziecie robić nacięć na swoim ciele dla zmarłego, ani wprowadzać znaków tatuażu na siebie? Co naprawdę stoi za tym zakazem? Czy jest to tylko relikwia przeszłych czasów? Czy może trwały nakaz, który powinniśmy przestrzegać? Przygotujcie się na ekscytującą podróż przez historię, teologię i kulturę. To będzie dyskusja, która może wywrócić wasze przekonania do góry nogami lub umocnić was w wierze i wyborach życiowych. Zapnijcie pasy, gdyż to, co odkryjemy, może was zaskoczyć, a nawet zaniepokoić. Zapraszamy do oglądania. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie lub niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. Zaczynając naszą podróż w przeszłość, tatuaże były obecne niemal we wszystkich kulturach świata od niepamiętnych czasów. Pierwotnie używane były jako amulety, symbole ochronne, oznaki przynależności do określonej grupy społecznej lub plemiennej. W starożytnym Egipcie tatuaże nosiły zarówno niewolnicy, jak i arystokracja, co świadczy o ich złożonym i wielowymiarowym znaczeniu. W kontekście chrześcijaństwa wczesne ślady tatuaży można odnaleźć już u pielgrzymów odwiedzających święte miejsca. Były one formą pobożnego zobowiązania, znakiem oddania Bogu oraz przypomnieniem o ich duchowej podróży. Co więcej, w średniowieczu tatuaże były czasem stosowane jako sposób na ukrycie chrześcijańskich symboli w miejscach, gdzie wyznawanie wiary wiązało się z niebezpieczeństwem. Przełom nastąpił w nowożytnej erze, kiedy to tatuaże zaczęły być kojarzone z buntowniczymi subkulturami, marynarzami, a później z przestępcami i żołnierzami.
W dwudziestym wieku tatuaż stał się symbolem buntu przeciwko konformistycznym normom społecznym, co spotkało się z dużym oporem ze strony głównych nurtów społecznych i religijnych. Jednakże na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat percepcja tatuaży zaczęła się zmieniać. Z symboli marginalizacji i buntu tatuaże przekształciły się w akceptowane formy ekspresji osobistej i artystycznej. Dziś są one postrzegane jako dzieła sztuki, sposoby na wyrażanie siebie i celebrowanie ważnych życiowych wydarzeń czy osiągnięć. Współcześnie nawet w społecznościach chrześcijańskich, gdzie kiedyś były surowo potępiane, tatuaże zaczynają być akceptowane, pod warunkiem, że ich treść i forma nie są sprzeczne z chrześcijańskimi wartościami. To zjawisko prowadzi do ciekawych dyskusji i refleksji na temat granic między tradycją a nowoczesnością w interpretacji biblijnych nauk. Ta dynamiczna historia tatuażu pokazuje, jak głęboko zakorzenione są one w ludzkiej kulturze i jak zmienia się ich znaczenie w zależności od kontekstu społecznego i czasów, w których żyjemy. Czy to nie fascynujące, jak coś, co kiedyś było znakiem wykluczenia, może stać się symbolem osobistego rozwoju i sztuki? Przechodząc do serca naszej dzisiejszej dyskusji, warto przyjrzeć się bliżej przepisom biblijnym dotyczącym tatuaży, zwłaszcza tym zapisanym w Księdze Kapłańskiej. Werset dwudziesty ósmy, rozdział dziewiętnasty mówi wyraźnie: nie będziecie robić nacięć na swoim ciele dla zmarłego, ani wprowadzać znaków tatuażu na siebie. Ten przepis jest często cytowany w debatach na temat zgodności tatuaży z chrześcijańskimi naukami. Historia tego zakazu sięga czasów, gdy Izraelici mieli unikać praktyk pogańskich sąsiadujących narodów, które często obejmowały właśnie tatuaże jako część rytuałów żałobnych lub kultowych. Tatuaże były postrzegane jako formy oddania wielkości bogom pogańskim, co było w konflikcie z monoteistycznym kredem Izraela. W kontekście współczesnym interpretacja i zastosowanie tego oraz innych przepisów z Starego Testamentu staje się przedmiotem żywych dyskusji wśród chrześcijan. Jednym z kluczowych zagadnień jest kwestia, które z praw zawartych w Starym Testamencie nadal obowiązują chrześcijan po przyjściu Nowego Przymierza za sprawą Jezusa Chrystusa. W Nowym Testamencie nie znajdujemy bezpośrednich odniesień do tatuaży, ale mamy wiele nauczań o wolności od dawnych przepisów prawa mojżeszowego z jednoczesnym podkreśleniem moralnego i duchowego znaczenia naszych wyborów.
Z tego względu wielu chrześcijan uważa, że decyzje dotyczące tatuaży powinny być podejmowane z uwzględnieniem ogólniejszych zasad biblijnych, takich jak świętość ciała, które jest świątynią Ducha Świętego, oraz naszego świadectwa i wpływu w świecie. Inni zwracają uwagę na to, że Jezus Chrystus i apostołowie nauczali o wolności od rygorystycznych przepisów żydowskich, otwierając drogę do bardziej osobistej i duchowej interpretacji prawa. Ostateczna interpretacja tych przepisów w kontekście współczesnego świata pozostaje przedmiotem indywidualnego sumienia i rozumienia Słowa Bożego. Jak zatem widzimy, dyskusja na temat tatuaży w świetle Biblii otwiera szerokie pole do dialogu, refleksji oraz poszukiwania zrozumienia, co jest najbardziej zgodne z wolą Bożą w naszym życiu. Hermeneutyka to nauka o interpretacji tekstów, szczególnie tych, które mają głębokie znaczenie religijne lub filozoficzne jak Biblia. Jest to niezwykle ważna dziedzina dla każdego, kto pragnie zrozumieć przekaz biblijny w sposób, który jest wierny zarówno tekstowi, jak i jego duchowi, biorąc pod uwagę zmieniający się kontekst historyczny, kulturowy i społeczny. Interpretacja biblijna to nie tylko zrozumienie słów zapisanych na stronach Pisma Świętego, ale także aplikacja tych nauk w życiu współczesnych chrześcijan. To proces, który wymaga zarówno dogłębnej wiedzy teologicznej, jak i głębokiej duchowej wrażliwości. Jak więc współcześni chrześcijanie mogą decydować, które prawa biblijne są nadal stosowane? To pytanie jest szczególnie ważne w kontekście rozróżnienia między przepisami ceremonialnymi a moralnymi w Starym Testamencie. Przepisy ceremonialne, takie jak te dotyczące jedzenia pokarmów koszernych czy przestrzegania szabatu, były częścią specyficznego przymierza między Bogiem a Izraelem. Wiele z tych przepisów miało na celu oddzielenie narodu izraelskiego od ich pogańskich sąsiadów i przygotowanie drogi dla przyjścia Mesjasza. Po przyjściu Jezusa Chrystusa wiele z tych ceremonialnych praw zostało zastąpionych przez nowe przymierze, które skupia się na duchowych zasadach miłości, miłosierdzia i sprawiedliwości. Apostoł Paweł nauczał, że w Chrystusie nie ma już rozróżnienia między Żydem a Grekiem, niewolnikiem a wolnym, co symbolizuje uniwersalność i duchową naturę nowego przymierza. W kontekście moralnych przepisów, takich jak dziesięć przykazań, ich znaczenie pozostaje niezmienne, gdyż odnoszą się one do wiecznych praw moralnych, które są fundamentem chrześcijańskiej etyki.
Hermeneutyka w tym kontekście pomaga chrześcijanom zrozumieć, jak te wieczne zasady mogą być stosowane w dzisiejszym świecie pełnym zupełnie nowych wyzwań i sytuacji, których pierwotni autorzy Biblii nie mogli przewidzieć. Interpretacja biblijna to zatem dynamiczny i ciągły proces, który wymaga od współczesnych chrześcijan nie tylko znajomości tekstu biblijnego, ale także głębokiego zaangażowania w życie społeczności i wrażliwości na prowadzenie Ducha Świętego. W ten sposób mogą oni żyć według Bożych praw w sposób, który jest zarówno wierny Pismu, jak i odpowiedzialny wobec współczesnego świata. Współczesne chrześcijaństwo podchodzi do tematu tatuaży z różnych perspektyw, co odzwierciedla różnorodność i dynamikę współczesnej wiary. Dyskusje na ten temat często oscylują między tradycyjnymi a bardziej liberalnymi podejściami, co pozwala na głębsze zrozumienie i reinterpretację biblijnych nauczań w kontekście zmieniającej się kultury. Z jednej strony istnieją grupy i denominacje chrześcijańskie, które pozostają bardzo konserwatywne w swoim podejściu do ciała i uważają tatuaże za nieodpowiednie dla wierzących. Argumentują one, że ciało jest świątynią Ducha Świętego i jako takie powinno być wolne od wszelkich szkodliwych modyfikacji, co może obejmować tatuaże. Podkreślają, że tatuaże często kojarzone są z pogańskimi rytuałami lub kontrowersyjnymi stylami życia, co może przynosić zamieszanie w świadectwie chrześcijańskim. Z drugiej strony wielu współczesnych chrześcijan i nawet niektórzy liderzy kościołów przyjmują bardziej otwarte podejście do tatuaży, widząc w nich formę ekspresji artystycznej, która może honorować Boga lub wyrażać głębokie osobiste przekonania. Na przykład Carl Lentz, pastor Hillsong Church w Nowym Jorku, jest znany ze swoich tatuaży, które nosi jako sposób na wyrażenie swojej wiary i osobistej historii. Jego tatuaże, w tym słowa Jezus wygrał, są dla niego przypomnieniem o miłości i zbawieniu, które znalazł w Chrystusie. Podobnie Justin Bieber, znana gwiazda popu i publicznie deklarujący swoją wiarę, posiada liczne tatuaże o tematyce religijnej, w tym duży krzyż na klatce piersiowej i napis Jeszua w języku hebrajskim na swoim torsie. Bieber często mówi, że jego tatuaże są wyrazem jego osobistej wiary i sposobem na świadectwo wobec innych. To, jak chrześcijanie podchodzą do tatuaży, często zależy od ich kulturowego kontekstu, osobistych przekonań oraz interpretacji biblijnych nauk o ciele i świątyni.
W każdym przypadku rosnąca akceptacja tatuaży w niektórych kościołach i społecznościach chrześcijańskich wskazuje na ważne przesunięcie w podejściu do wiary i kultury, gdzie osobista ekspresja i artystyczne przedstawienie przekonań może służyć jako most między tradycyjnymi wartościami a nowoczesnym światem. Współczesne podejście do tatuaży w chrześcijaństwie zatem nie jest monolitem, ale raczej pełnym spektrum opinii i praktyk, które odzwierciedlają zarówno różnorodność współczesnej wiary, jak i dynamiczny dialog między starożytnymi tekstami a współczesnym życiem. W dzisiejszych czasach tatuaże mogą służyć jako głęboko osobisty i widoczny sposób wyrażania wiary chrześcijańskiej oraz tożsamości. Dla wielu wierzących tatuaże religijne stają się formą świadectwa pozwalającą na nawiązywanie rozmów o wierze, a także na codzienne przypominanie sobie o własnych przekonaniach i zobowiązaniach. Dla niektórych chrześcijan wybór motywów biblijnych, takich jak wersety z Pisma Świętego, krzyże, obrazy świętych lub inne symboliki chrześcijańskie, to sposób na publiczne manifestowanie swojej wiary. Takie tatuaże mogą służyć jako narzędzie ewangelizacyjne, oferujące okazję do dzielenia się osobistym świadectwem i rozmowy o znaczeniu wiary w życiu codziennym. Dodatkowo mogą stanowić osobiste przypomnienie o Bożych obietnicach i zobowiązaniu do życia zgodnie z chrześcijańskimi wartościami. Z drugiej strony istnieje poważna debata dotycząca tego, czy tatuaże są odpowiednie dla chrześcijan, biorąc pod uwagę biblijne nauczanie, że ciało jest świątynią Ducha Świętego. W pierwszym liście do Koryntian, rozdział szósty, wersy dziewiętnasty i dwudziesty, Paweł pisze: Czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga, i że nie należycie do siebie samych? Albowiem zostaliście kupieni za cenę. Chwalcie więc Boga ciałem waszym. Niektórzy interpretują to jako wezwanie do utrzymywania ciała wolnego od wszelkich modyfikacji, w tym tatuaży, jako formy szacunku i dbałości o świątynię ducha. Decyzja o zrobieniu tatuażu w kontekście chrześcijańskim wymaga więc głębokiej refleksji i modlitwy. Jest to kwestia, która może być różnie interpretowana w zależności od osobistych przekonań, dojrzałości duchowej oraz kontekstu kulturowego, w jakim żyje wierzący. Kluczowe jest, aby każda decyzja była podjęta z pełną świadomością odpowiedzialności za własne ciało jako dar od Boga i świątynię Ducha Świętego. W rezultacie debata na temat tatuaży wśród chrześcijan pozostaje otwarta, reflektując szerszy dialog na temat tego, jak współczesni wierzący mogą łączyć tradycyjne nauczanie z nowoczesnymi formami wyrazu.
Niezależnie od stanowiska ważne jest, aby każda decyzja była podejmowana z modlitwą, poszukiwaniem Bożej woli i głębokim rozważeniem tego, jak nasze wybory wpływają na nasze świadectwo wiary. Współczesne tatuaże, chociaż stały się popularne i szeroko akceptowane w wielu społecznościach na całym świecie, nadal budzą różnorodne reakcje i interpretacje, zarówno kulturowe, jak i duchowe. Zrozumienie tego, jak różne kultury postrzegają tatuaże, pozwala lepiej zrozumieć ich złożoność oraz ewolucję znaczeń, jakie im przypisujemy. W historii tatuaże były często związane z pogańskimi rytuałami i praktykami, służąc jako oznaki przynależności do określonych kultów czy jako elementy rytuałów religijnych. Współczesne tatuaże zazwyczaj straciły te bezpośrednie powiązania, stając się bardziej formą osobistej ekspresji niż elementem kultowych praktyk. Jednak w niektórych społecznościach tatuaże nadal mogą być postrzegane jako coś, co nosi znamiona dawnych wierzeń i praktyk. To, czy współczesne tatuaże są związane z pogańskimi praktykami, zależy w dużej mierze od intencji osoby noszącej tatuaż oraz od kulturowego kontekstu, w którym tatuaż jest wykonywany i prezentowany. Różne kultury na przestrzeni wieków przyjmowały tatuaże z różnymi stopniami akceptacji. Na przykład w Polinezji tatuaże mają długą tradycję bycia integralną częścią rytuałów społecznych i religijnych, stanowiąc kluczowy element tożsamości kulturowej i społecznej pozycji. Współcześnie te tradycyjne wzory są często noszone jako dumny symbol dziedzictwa kulturowego. Z kolei w innych kulturach, jak na przykład w niektórych społecznościach chrześcijańskich, tatuaże mogą być traktowane z pewną dozą ostrożności lub nawet jako tabu. Misjonarze pracujący w różnych częściach świata często muszą nawigować te złożone kulturowe krajobrazy, rozumiejąc lokalne postrzeganie tatuaży, aby efektywnie komunikować swoje przesłanie. Na przykład misjonarze w Japonii mogą napotkać na opór, ponieważ tatuaże tam często kojarzone są z przestępczością i subkulturami yakuza. Misjonarze często znajdują się na przecięciu kultur i muszą decydować, jak najlepiej przekazać przesłanie ewangeliczne, respektując przy tym lokalne zwyczaje i wrażliwości. W Tanzanii na przykład tatuaże mogą być postrzegane jako sprzeczne z chrześcijańskimi wartościami, ponieważ miejscowe wierzenia mogą je kojarzyć z praktykami okultystycznymi lub duchami przodków. W takim kontekście misjonarze muszą być szczególnie wrażliwi na lokalne postrzeganie tatuaży, aby nie alienować osób, do których starają się dotrzeć. Podsumowując, współczesne tatuaże mogą mieć różnorodne i złożone znaczenia, które różnią się w zależności od kulturowego i duchowego kontekstu.
Współczesne chrześcijaństwo działające w globalnym środowisku musi więc zważać na te różnice, by skutecznie komunikować swoje wartości, nie ignorując przy tym lokalnych wrażliwości i tradycji. Dziękuję Wam za towarzyszenie mi w tej głębokiej i wielowymiarowej podróży przez biblijne i kulturowe konteksty tatuaży. Przyjrzyjmy się jeszcze raz kluczowym punktom naszej dzisiejszej dyskusji. Biblijne perspektywy na tatuaże. Przypomnijmy, że Księga Kapłańska mówi o zakazie tatuażowania ciała w kontekście dawnych praktyk pogańskich. Jednakże współczesna interpretacja tego przepisu może różnić się w zależności od kontekstu kulturowego i osobistych przekonań chrześcijan. Ewolucja tatuażu. Prześledziliśmy, jak zmieniało się postrzeganie tatuaży od znaków plemiennych przez symbole buntu, aż po akceptowane formy ekspresji osobistej i artystycznej. Tatuaże a tożsamość chrześcijańska. Zobaczyliśmy, że tatuaże mogą służyć jako wyraz wiary i osobiste świadectwo, ale także mogą rodzić pytania o świętość ciała jako świątyni Ducha Świętego. Kulturowe różnice w postrzeganiu tatuaży. Rozważyliśmy, jak różne kultury i misjonarskie doświadczenia wpływają na rozumienie i akceptację tatuaży w różnych społecznościach. Teraz zachęcam Was do refleksji nad własnymi decyzjami dotyczącymi tatuaży. Czy Wasze wybory odzwierciedlają Wasze wartości i wierzenia? Jak Wasze decyzje mogą wpłynąć na sposób, w jaki inni postrzegają Waszą wiarę? Zanim zakończymy, chciałbym Was zaprosić do wspólnej modlitwy. Boże, dziękujemy Ci za to, że możemy zgłębiać Twoje słowo i szukać w nim mądrości na każdy aspekt naszego życia. Prosimy o Twoje prowadzenie i mądrość w podejmowaniu decyzji, które oddają cześć Tobie i szanują ciało, które nam dałeś. Niech każdy z nas znajdzie w sobie odwagę, by żyć zgodnie z Twoją wolą i być światłem dla innych w każdej sytuacji. Amen. Jeśli uznaliście ten film za wartościowy, proszę subskrybujcie nasz kanał, udostępniajcie to wideo i zostawiajcie swoje komentarze poniżej. Nie zapomnijcie również o nadchodzących filmach, które również mogą wzbogacić wasze zrozumienie wiary i życia. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Niech Bóg błogosławi was i wasze rodziny. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.